Dla kobiet Gryfia dwa tysiące dwanaście. Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Filip Cembala i mam ogromną przyjemność poprowadzić dzisiaj dla Państwa tę właśnie galę. W romantycznym nastroju chciałbym zaprosić na scenę pana prezesa i redaktora naczelnego Kuriera Szczecińskiego, pana Tomasza Kowalczyka, który oficjalnie otworzy naszą galę.
Serdecznie Państwa witam na gali wręczenia Ogólnopolskiej Nagrody Literackiej dla autorki Gryfia Szczecin dwa tysiące dwanaście. Przede wszystkim chciałbym bardzo gorąco powitać naszych gości specjalnych, pisarki nominowane do Gryfii, Literackiej Nagrody Kuriera Szczecińskiego. Pragnę również serdecznie powitać na naszej gali przedstawicieli władz Szczecina, władz województwa zachodniopomorskiego oraz władz Uniwersytetu Szczecińskiego, którzy są partnerami strategicznymi Kuriera Szczecińskiego w przedsięwzięciu Nagroda Literacka dla autorki Gryfia Szczecin dwa tysiące dwanaście. Gorąco witam również na naszej gali przedstawicieli Szczecińskiej Agencji Artystycznej i Instytutu Polonistyki i Kulturoznawstwa Uniwersytetu Szczecińskiego, które to instytucje są naszymi partnerami organizacyjnymi. W tym miejscu chciałbym im podziękować za trud włożony w to, aby Nagroda Literacka dla autorki Gryfia miała imponującą oprawę w postaci Festiwalu Literatury Kobiet i Targów Książki. Serdecznie witam również wszystkich gości przybyłych dzisiaj na naszą galę, w tym szczecińskich radnych i przedstawicieli sponsorów, bez pomocy których nie moglibyśmy dzisiaj uhonorować naszej laureatki nagrodą. Nagrodą, która stawia Gryfię w pierwszej lidze konkursów literackich w Polsce i zapewne pomoże wybranej przez jury laureatce spokojnie pracować nad następnym dziełem. Szanowni Państwo, dzisiaj jest dzień historyczny. Jest dzień historyczny, bo wszystkie panie nominowane do nagrody zapiszą się w historii polskiej literatury. Pierwsza nagroda, zawsze Gryfia dla autorki, przyznawana w Szczecinie, zawsze będzie wspominana i wszystkie panie już w tym momencie są w tej historii zapisane. Oczywiście równie ważne będą wszystkie kolejne edycje i wszystkie kolejne pisarki. Mam nadzieję, że spotkamy się z paniami jeszcze niejednokrotnie podczas kolejnych uroczystości. Jednakże jest ta gala dzisiejsza, to nasze dzisiejsze spotkanie jest świętem właśnie pań. Pań, które napisały takie piękne książki, które chcemy uhonorować, chcemy docenić to, co robią i tym samym uważam wielką galę za otwartą. Nagroda literacka dla autorki Gryfia dwa tysiące dwanaście Szczecin uważam za otwartą.
Dziękuję bardzo, drodzy Państwo, ale zanim przejdziemy jeszcze do oddania honorów naszym kochanym literatkom, myślę, że powinniśmy tutaj wspomnieć jeszcze dwa bardzo ważne nazwiska, bez których tej nagrody nie byłoby fizycznie. Czyli przede wszystkim, czy jest z nami na sali pani Justyna Posyniak? Jest, bardzo prosimy się pokazać, jest to autorka tego pięknego projektu. Myślę, że należą się pani ogromne brawa. Pani Justyna Posyniak jest bardzo młodą osobą, studentką Akademii Sztuki w Szczecinie. Doczytałem się w jakimś jednym z wywiadów, yy, jakie były pani inspiracje, że przede wszystkim stalówka od biura, tak, jako że to jest konkurs literacki, którym nadała pani nieco kobiece kształty, jako że jest to nagroda dla kobiet. Gratulujemy bardzo serdecznie. A ten piękny projekt wykonała pani Izabela Kołwzan. Czy jest z nami pani Izabela? Jest. Również serdeczne, serdeczne gratulacje i wielkie brawa. Bardzo, bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, jeszcze bardzo szybciutko myślę, że należy tutaj podziękować naszym drogim ambasadorom sztuki, patronom oraz sponsorom. Zrobię to błyskawicznie, ale myślę, że należą też się im ogromne brawa. Nasi partnerzy to oczywiście prezydent miasta Szczecin, marszałek województwa zachodniopomorskiego, Szczecińska Agencja Artystyczna, Uniwersytet Szczeciński, Zachodniopomorskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli oraz Teatr Mały. I króciutka lista sponsorów. Zakłady Chemiczne Police S A, Enea, Enea Operator Grupa Enea, Lotto, Zarząd Morskich Portów Szczecin-Świnoujście, Centrum Handlowo-Rozrywkowe Galaksy po sąsiedzku, Związek Pracodawców Pomorza Zachodniego Lewiatan oraz oczywiście Radisson Blu Hotel Szczecin, który nas tutaj dzisiaj gości, za co również bardzo, bardzo dziękujemy i myślę, że możemy przejść do rzeczy. A, nie możemy. Jeszcze, jeszcze muszę podziękować, ale oczywiście jak najbardziej należą się brawa. Patron medialny Pogranicza. I teraz możemy przejść do rzeczy.